Nie wiem,
Po cichu chyba podjechali tu.
Tak się przynajmniej starali.
zająć te dwa domki i czekać na lujów.
Ogólnie podjechały.
Znowu jadą.
Cicho, cicho.
O, tam podjechali.
U mnie jest. Tutaj.
Gdzie to? Musimy iść chyba do nich.
Dobra, to my chyba... Nie podoba mi się to. Za długo, chłopaki.
Za długo, jak za długo. Ja tu mam ekipę koło siebie cały czas.
Na zielonym? Wbiega do ciebie. Gdzieś tutaj przeleciał.
Po chuj ja tu biegnę, kurwa!
No.
Nie wiem właśnie.
<laughs> Porobił, kurde.
Nie wiem, dzieło. No, przynieśli dużo dobra, jakbyście chcieli.
No, coś tam przynieśli. M24 na full wypasie.
A to chuj, idę popatrzeć.
No, on wzięło, ale powinniśmy już zająć ten miejscówę, żeby...
O, dobra, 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 nie marudź. Wyjątkowo marudny dzisiaj jesteś.
Dzień jak co dzień.
Dawno ci nic do łba nie strzeliło, nie? Uwaga, dowódca. Uwaga, dowódca z DP-kiem. Jeszcze, jeszcze jest! Uciekaj, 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 uciekaj!
Już dwa dowódce padli?
Tak. Kubencja w ogóle się wyminął z nim na schodach, dowódca zgłupiał, <laughs> Kubencja zgłupiał.
O, jest u góry jeszcze.
Nie wiem, czy samochodem nie byłoby bezpieczniej mimo wszystko.
Wydaje mi się, że nie, bo przez most musisz przejechać.
Okej, czyli tak, ja mam w razie czego defibrylator i nadajnik niebieskich chipów. Łe, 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 może... No idealnie.
Jeszcze zjechała z powrotem.
<laughs> Co to kuwa?
U, widzicie? To nie w nas chyba, co?
Nie?
W nas.
We mnie.
W nas. Kubancję.
Dobra, jeden dostał. Tu jest drugi za drzewkiem. Jeszcze drugi, jeszcze jeden bardziej na lewo. Za drzewkiem na moim znaczniku. Jeszcze jest za drzewkiem. Dostał. Okej.
Insta?
Insta? Kubencja?
Insta, insta.
Trzeba uważać zioło, nie? Na tamten compound.
No, tak patrzę. Kurwa, już tak profilaktyczno jebnę tą flarę tam.
Dobra.
Mhm. Ale to już drugiego kolesia z tego teamu jedynki. Bo wcześniej też kogoś po...
Oznaczyłem gościa, gdzie jest. Tutaj był.
Widział nas?
Bo bardzo możliwe.
Ale tymi granatami ich tam pojechali, tą 24.
Nie we mnie? Dobra, wycofuję za zlu.
No ale strefkę macie. W końcu jesteś w stanie wywalić tą flarę gdzieś już? Żeby nie było później paniki?
Tak.
Kurwa, tam widziałem w tamtym miejscu typa.
Już biegnie.
A nie gdzie? Tu na środek gdzieś? Może tu, nie?
To znaczy tak, żeby nie pomagała innym, nie? O kurwa, z innego kąta dostałem. Dobra.
<laughs> Kurwa! Dwóch leży, nie? Tutaj.
Na moim znaczniku jest dwóch ludzi, bo jeden... No i było.
Trzy. Insta.
Okej.
Czy to nie są te chłopy?
To wasze kroki? Czy obcy? Kogoś słyszę ze skałką.
Mnie słyszałeś. Raczej.
Nie, teraz słyszę kroki.
Kuba! Ja pier... Nie, jednak chyba słyszał.
Nie widzę tego.
Dwóch ludzi jeszcze poza tym. Tak, jest koleś!
To jest.
Dokładnie na skraju. Rozglądam się. Frag, nie wybiegać. Dwa fragi.
Ciało.
Obiegam ich.
Aha, myślałem, że będziesz w stanie mnie podnieść.
Dobra, ja spróbuję.
Celowo bardzo mocno wycofałem.
Jeszcze jeden.
Dobra. Nie było tematu.